Dla maturzystów. Nikogo nie trzeba przekonywać, jak ważna jest wiedza i kształcenie w dzisiejszej rzeczywistości. Chciałbym szczególnie przywitać na, na otwarciu naszej dzisiejszej uroczystości prezydenta miasta Skierniewice, pana Leszka Trębskiego, panią wiceprezydent, panią Beatę Jabłońską, pana dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy, pana Ryszarda Pawlewicza, pana Wiesława Rutkowskiego, pana Ryszarda Targowskiego, prezesa OSiR-u, pana Dariusza Owczarka, wszystkim panom, wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania dzisiejszego, dzisiejszego salonu. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować. Myślę, że za rok uda nam się jeszcze to wszystko lepiej dopracować organizacyjnie. Dzisiaj życzę osobiście młodzieży jak najlepszych wyborów ścieżki edukacyjnej. Uczelniom życzę i wystawcom, ażeby pozyskali jak najwięcej studentów i żeby się dobrze u nas czuli. Wszystkiego najlepszego i proszę o zabranie głosu prezydenta miasta Skierniewice, pana Leszka Trębskiego i uroczyste otwarcie salonu. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj już po raz drugi spotykamy się z maturzystami z terenu miasta Skierniewice, z terenu powiatu skierniewickiego, ale mam nadzieję, że również w trakcie dzisiejszego dnia będą obecni i będą zwiedzać stoiska wyższych uczelni maturzyści z powiatów sąsiednich. Dziękuję bardzo serdecznie organizatorom za umożliwienie naszej młodzieży w jednym miejscu, w jednym czasie możliwości zapoznania się z ofertą edukacyjną wyższych uczelni polskich, bo tak na dobrą sprawę to już nie tylko z naszego regionu, to nie tylko z tych najbliższych dwóch ośrodków akademickich, mówię o Łodzi i tutaj patrzę w kierunku mojej uczelni Politechniki Łódzkiej, ale również i warszawskich uczelni, uczelni z innych miast. Mieliśmy możliwość zaprezentowania dzisiaj o godzinie ósmej kierunków Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Skierniewicach i ich możliwości. Myślę, że maturzyści będą się z uwagą przysłuchiwać i z uwagą zapoznawać z ofertą wyższych uczelni. Jak ważny jest wybór uczelni, myślę, że dzisiaj nikogo nie trzeba przekonywać. Jestem pewien, że większość tegorocznych maturzystów takiego wyboru już dokonała, ale dzisiaj obecni, jestem przekonany, są właśnie przed takim wyborem.
Wybór uczelni jest ważny o tyle, że to determinuje przyszłą karierę, ale również możliwości pozyskania pracy w przyszłości. Już wielokrotnie powtarzaliśmy, że dzisiaj oczekujemy na inżynierów wielu specjalności, ale również, mówię tutaj o mieście Skierniewice, na osoby, które będą chciały i będą mogły wesprzeć nas w tworzeniu wielkiego projektu, jakim jest uzdrowisko w Skierniewicach. Będziemy potrzebować wielu specjalności, nie tylko tych bezpośrednio związanych z zawodami medycznymi, ale również tych, którzy się będą zajmowali hotelarstwem, obsługą ruchu turystycznego. To jest dla naszego miasta przyszłość i bardzo bym prosił dzisiejszych maturzystów, ażeby zechcieli swoją karierę życiową, zawodową związać z naszym miastem, związać z tym projektem, bo bez waszej pomocy, bez nowej, młodej krwi ten projekt będzie bardzo trudno zrealizować. Dlatego zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do współpracy. Życzę wam mądrego, dobrego wyboru, ale przed dokonaniem, czy też po dokonaniu tego wyboru jest również niezbędne dobre zdanie egzaminu maturalnego. I życzę wam, ażeby były te egzaminy zdane jak najlepiej, ażebyście dokonali trafnego wyboru i zapraszam was do współpracy do naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Smacznego życzę. Konsumpcję, konsumpcję wytnie, wytniemy.
Dzień dobry.
Nie?
Ale tu jedna powinna być w całości, bo przecież tu jest tak. Tylko ja brać.